Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Betów. Z tej strony Jacob.
A z tej strony Patryk.
No i pewnie przyzwyczailiście się ostatnimi czasy do troszeczkę innych wstępów, ale Patryk powiedział, nie, ty zacznij, okej, w takim razie ja zaczynam, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, na wstępie zachęcamy wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Powiedzcie znajomym, jeżeli lubicie tutaj przebywać, grać z nami, to może się powoli będziemy rozwijać całą społeczność, a na tym nam jak najbardziej zależy. Grupa oczywiście na Facebooku i strona, gdzie Patryk wrzuca codziennie też jeden kupon z analizą dokładną, także zachęcamy bardzo serdecznie. No a tutaj jak zawsze się dzieje, słuchajcie, zaraz Patryk powie o konkursiku, w którym będziecie mogli zgarnąć pięćdziesiąt złotych. Oczywiście pamiętajcie, że trzeba mieć do tego konto w Betclicu. Jeżeli konta w Betclicu jeszcze nie macie, no to jest idealna pora, żeby je założyć. Jacob pięćdziesiąt daje wam pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych. Jeżeli postawicie pięćdziesiąt złotych i wam siądzie, gratulacje, wygraliście, zgarniacie co tam postawiliście. Natomiast jeżeli nie, no to wraca to do was na konto, możecie wypłacić, czy postawić ponownie, co tylko chcecie, minus podatek oczywiście. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. A słuchajcie, warto się rejestrować, bo do jutra macie za użycie kodu Jacob pięćdziesiąt dodatkowe dwadzieścia złotych w bonusie, za to po prostu się zarejestrujecie i koniec.
Po prostu tak.
Także jak najbardziej polecamy dać znać znajomym, którzy na przykład też grają sobie, e, nie mają jeszcze konta na Betclicu, mają szansę fajnie z dwudziestu złotych porobić, bo jeszcze sezon piłkarski, pomimo tego, że ligi się kończą, no to absolutnie jeszcze nie koniec rozgrywek piłkarskich jeszcze. Liga Mistrzów, Liga Europy i tak dalej, i tak dalej.
A potem znowu.
A potem na nowo praktycznie od razu zaczynamy sezon. E, no więc od razu przejdźmy do konkursu, prawda? Patryku, co dzisiaj przygotowałeś?
No dzisiaj mamy...
Na jutro.
Na jutro? Na dzisiaj.
Na dzisiaj, na, na jutro.
<laughs> A dobra. Y, Juve Lazio. Mecz, który będziecie komentować w komentarzach.
Oczywiście przypominam, żeby napisać oprócz wyniku dokładnego e, nick z Betclica, edytowany komentarz być nie może. No i oczywiście macie czas do początku spotkania. Takie jest założenie wszystkich konkursów. Patryk jutro wam wszystkie odpowiedzi poda, czy ktoś wygrał, czy nie. Tak czy inaczej, słuchajcie. Progresja, gratulacje, widziałem.
Tak. Udało się w końcu. Szósty próg.
Udało się, bardzo fajnie. W takim razie dzisiaj zaczynamy od jedyneczki. Ja przygotowałem też dla was kupon specjalny z boostami, także dzisiaj troszkę ja więcej tutaj porozmawiam z wami. Przypominamy też, moi drodzy, słuchajcie, że to jest tutaj, to są nasze analizy. To, to nie są żadne pewniaczki, jeżeli chcecie grać z nami, zapraszamy, natomiast e, pamiętajcie, że bukmacherka jest dla osób pełnoletnich, świadomych i każdy gra na własną odpowiedzialność. No dobra, to progresja, Patryku, od pięćdziesięciu złotych zakładam zaczynasz? Czy, czy, czy zwiększasz stawkę?
Tak, tak. <laughs> Nie, nie, na razie nie zwiększamy nic.
Dobra.
Yy, miejmy nadzieję, że siądzie teraz na pierwszym.
Okej, to może ja zacznę, co?
Um, jasne, pewnie, proszę cię bardzo.
Ja, znaczy, możesz przejąć myszkę jak najbardziej, bo ja sobie porozmawiam, słuchajcie, obstawimy pierwsze spotkanie z, z progresji oczywiście, to jest Brighton-Newcastle, które oczywiście jest już końcówką Premier League, natomiast mamy tu dwa zespoły, które są bezpieczne jak najbardziej.
<laughs> Mhm.
Kto tutaj wygra, nie chciałbym stawiać, jednak obstawię na to, że będzie w meczu poniżej dwóch i pół bramek. No już mówię dlaczego, słuchajcie. I Brighton i Newcastle jakoś fenomenalnie w ofensywie sobie nie radzą, szczególnie w ostatnimi czasy. Newcastle ma sporo kontuzji, bardzo wątpliwy występ Sam, Sam który jest no motorem napędowym, jeżeli chodzi o ofensywną grę Newcastle, powiedzmy sobie to szczerze. Będą może już troszeczkę, powiem tak, na wakacjach piłkarze, ich będzie i tak bardzo mało, więc będą starali się wykorzystać każdą chwilę, w której e, mogą troszeczkę odpocząć, może być jakaś rotacja składu, może ci młodzi zagrają z, e, czy to z Brighton, czy Newcastle, zobaczymy. Tak czy inaczej nie obstawiam tutaj e, jakiegoś większego festiwalu strzeleckiego. Stąd poniżej dwóch i pół bramek w całym spotkaniu. Może będzie jeden do zera, może jeden jeden, natomiast wątpię, żeby więcej bramek tutaj padło. Dlatego właśnie Brighton moim zdaniem kontra Newcastle będzie poniżej dwóch i pół bramek. Kurs jeden osiemdziesiąt jeden, czyli na tym, co nam zależy mniej więcej do progresji. Moja część zakładu, jeżeli chodzi o progresję. Patryku.
Ode mnie Liga Portugalska. Wchodzimy sobie i mamy tutaj mecz mm, Pacos Ferreira Portimonense. Dlaczego wybrałem ten mecz? Ano dlatego, że e, jedna i druga drużyna walczą o utrzymanie. To znaczy Ferreira ma już tylko takie iluzoryczne szanse na spadek. E, tam jest dość spora przewaga punktowa, a natomiast Portimonense ma nóż na gardle. pięć punktów straty do Belenenses, mimo że Belenenses ma e, jeden mecz więcej. A tu jest okazja wyśmienita, ponieważ no, Portimonense gra z Ferreirą, to jest taka niższa półka troszkę portugalskiej ligi, a zespoły, które są za Portimonense, grają już z, na przykład z Bragą czy z Benficą Lizbona. Także się okazja na odskoczenie jest wyśmienita. W portugalskiej lidze zostały dwie kolejki do końca i myślę, że oba zespoły wyjdą tutaj zmotywowane. Ferreira, żeby zapewnić sobie dość taką już spokojną głowę, no a Portimonense, żeby na tą ostatnią kolejkę już odskoczyć na trzy punkty od przeciwników. Dlatego dla mnie w tym meczu obie drużyny strzelą gole jeden siedemdziesiąt cztery.
Bardzo ładnie. No i co?
Kurs jest trzy piętnaście, pierwszy próg progresji pięćdziesiąt złotych.
Lecimy, co? Lecimy. Zobaczymy, ile tym razem. Ty, bardzo często mamy w progresji sześć jeden, sześć jeden, pięć jeden, nie?
Tak, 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 tak.
Także, także wcale bym się nie dziwił, jakby było podobnie. sto trzydzieści osiem potencjalna wygrana, jeżeli siadłby za pierwszym razem, naprawdę fajny proficik jest. No i teraz kupon specjalny, który przejmuję ja. Dobra, jako że poniedziałek, ja na odcinku oczywiście jestem, także przy, przechodzimy do superkursów.
Dobra.
Jak widzicie, zostało nam osiemdziesiąt złotych i tyle dzisiaj postawimy. Gramy na grubo, może będzie jeszcze grubiej. Jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, to będzie, będę wchodził jeszcze grubiej następnym razem i w poniedziałki, i w piątki. No dobra, słuchajcie, mamy dwa boosty, które dzisiaj sobie wykorzystamy. Zaczynamy od Sheffield United kontra Everton. No i Sheffield ciągle liczy się w walce o puchary europejskie. Może sytuacja ich nie jest taka prosta po ostatnim dobrym występie Totków. Natomiast w tym meczu obstawiam, że będzie albo Sheffield, albo remis. Także jeden oczywiście trzydzieści pięć. Wydaje mi się, patrząc na Everton też źle się nie spisuje, natomiast Sheffield jest w gazie troszeczkę, mam, mam wrażenie, lepszym, stąd właśnie ten wybór. No a z drugiej strony mamy też fajny buścik na Juventus, Lazio. Jeżeli chodzi o Juventus, Lazio, no to wiadomo, to byli konkurenci do zostania mistrzem, natomiast to, co się Lazio posypało, to jest ich naprawdę e, strasznie dużo porażek, chyba trzy porażki w ostatnich pięciu spotkaniach.
Mm.
Tego ostatnio remis. Juventus też może jakaś forma nie najlepsza, bo Dwa ostatnie mecze to są remisy, ale wysokostrzelne remisy.
No dobra, właśnie, forma nie najlepsza, ale naprawdę muszą się napędzić przeciwnicy, żeby wygrać, bo Sassuolo wygrywało trzy dwa, skończyło się tak czy siak trzy trzy, nie?
Ale strzelają, no. Dokładnie, więc, więc wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko Juventus będzie na plusie. No i mamy fajną dwa szesnaście, tak jak powiedziałem. Ja, ja patrzę, wpiszę tutaj osiemdziesiąt, proszę bardzo, postawimy zakład, no i jest.
No.
To są boosty fajne, wykorzystane, potencjalnie naprawdę fajne kuponiki. Zobaczymy jutro, opowiesz wszystko jak poszło. Tak czy inaczej, no to chyba na tyle dzisiaj.
Tak, no na dzisiaj tyle. No przypominam jeszcze o dołączeniu do grupy, bo tam w tym tygodniu będą konkursy, będzie się działo. I zapraszam na fanpage, na fanpage'a, tam codziennie będę wrzucał analizę, może jedną, może dwie, zobaczymy, co będzie grało.
Dokładnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się na razie i do usłyszenia.